Witajcie, moi drodzy akwarystki i akwaryści. E, jesteśmy świeżo po podmianie wody. Dosłownie kilka minut temu podmieniłem no, około trzydzieści procent wody. E, I postanowiłem przesadzić kilka kryptokoryn, które już tam zaczęły się nieco cisnąć w lewym kącie akwarium. Więc pobrałem kilka młodych szczepek i postanowiłem sobie je trochę poprzesadzać. Kilku z nich nie widzicie, ponieważ znajdują się one mniej więcej tam za korzeniem. Natomiast tutaj można zaobserwować dwie młode szczepki właśnie kryptokoryny. Także no liczę na to, że one się tutaj fajnie rozrosną i że jednak zrobią mi trochę więcej tego tła z tyłu, ponieważ kryptokoryna nie jest jakoś mega wymagająca. U mnie w akwarium się bardzo e, szybko rozwija. Jest jej sporo, więc no mam nadzieję, że troszeczkę no, zagęści, można powiedzieć, te tylne tło, którego obecnie jest brak. Na szczęście wgłębka na korzeniu w centralnym punkcie akwarium robi robotę. Zawsze to wygląda troszeczkę bardziej zieleniej. Jak możecie zauważyć, tutaj dodałem filterek, który jest w zasadzie no, napowietrzaczem teraz tylko. Nie sądzę, żeby on tutaj dawał jakąś dodatkową filtrację, bo jest przeznaczony do max akwarium o litrażu sześćdziesiąt litrów. No ale daje dużo, dużo bąbelków i jest to fajne, dzięki temu mogę sobie z powrotem opuścić e, moją deszczownię, która jak jest wysoko i ta woda spada, no to wiadomo, jeżeli macie również u siebie deszczownię, to wiecie, jaki to jest dźwięk. A tak jak już wcześniej powtarzałem, akwarium mam w sypialni, więc no nie chcę utrudniać ani swojej żonie, ani sobie snu, także no spadający deszczyk zostawmy na ten, który będzie za oknem. Wiadomo, jaka jest jesienna aura, także to nam w zupełności wystarczy. E, tutaj no jest duży ruch tafli wody, czyli w zasadzie no spełnia to swoją rolę, napowietrzanie jest z innego filtra. Także mam nadzieję, że to będzie się utrzymywało. E, ryby będą tylko szczęśliwsze z tego powodu. Tutaj w tle możecie zauważyć, słabo teraz widać, ponieważ ta lampka z tyłu dodatkowa jednak daje mocno, mocno białe LEDowe światło, ale pływają już sobie podrostki gupika, które zaczynają się wybarwiać. No jestem ciekaw, co, co z tego wyjdzie. Eee, dostają sporo tej karmy ze spiruliną, którą możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach, jak ona wygląda. Myślę, że też dzięki temu te małe, naprawdę malutkie osobniczki już, już zaczynają się wybarwiać. Także no, jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, jakie kolory odziedziczą.
Na tę chwilę tak to wygląda. Mam nadzieję, że w miarę szybko zaczyna, zaczną rosnąć te kryptokoryny, żebym mógł wrzucać jakieś aktualizacje z tego, jak one się rozwijają. A jeśli nie, to po prostu będziecie mogli zaobserwować to z każdym kolejnym odcinkiem, e, ich rozwój. Także no, bądźmy dobrej myśli. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Standardowo zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz aktywności w komentarzach. Trzymajcie się, cześć, do następnego.